No i witam ponownie, wróciłem już do was, w kościele przestali bić, więc mogę kontynuować swoją grę. I myślę, że to będzie tym razem bardziej skuteczniejszy niż w poprzednich odcinkach. Bo konfszy nauczyłem się już bić. Lepiej późno niż wcale. <coughs> Dobra. Ja nie będę co tam pisało. Pamięć stara jak świat. No okej, jesteśmy na stacji metra. Co to za kurwa zbiorowe gwałty? <laughs> Chodzę jak paralityk. <laughs> O. Dobra, w końcu. Nie wiem, gdzie są te reszta ptaków, nie mam pojęcia. I nawet nie wiem, do czego one służą. Może jakiś kolekcjonerem ptaków jestem, nie wiem. Sexy schodzenie po schodach. Podoba mi się to strasznie. <laughs> Nie no, żartuję, w chuj mi się to nie podoba. Gra jest z roku 2006, więc nie ma co się dziwić na grafikę, chociaż nawet nie wiedziałem, że ta gra jest na... Co to? To on! Podążaj za nim. A, nie, nie! Co jest? <laughs> To, nie, no to gra jest bez sensu. Znaczy w sensie to, co się stało przed kilkoma sekundami. Nie, że nie dostał paralizatora, to jeszcze rozwala dwóch naraz. Nawet ja tak nie umiem, a jestem głównym bohaterem gry. Kurwa, co jest? Jeb! Padam. No nie gada, że mi wleje jeszcze. O, zabrał mi rurkę, no co za pajac. Zostaw mnie! <laughs> Tu jestem, ej, bydlak. Ej, you. Widzę cię. Nie no, muszę go technicznie rozwalić, bo to nie ma sensu się z nim prać. Ja mam życia jak lodu! Dupnij mu, dupnij mu! Dobra, udało się wygrać z nim. Zagadałem się i widzisz. Kurwa! Nie! Jest! Uff. Jeszcze jeden tu był. Co? Z czemu on to chce mnie zabić? Czy ja dobrze widziałem? Piszę 6... Mam 4, a mam... Znaczy 6 pocisków mam w kołowrotku, a 4 piszę. Co za bezsens. Kurde, nie mam nawet pojęcia, czy ta gra to jest pierwsza część tej serii. Nic o tym nie wiem. Kurde, źle idę. Tylko pamiętam, jak oglądałem filmiki z Condemned dwójki. To też. To tylko tyle mogę na ten temat powiedzieć. Dokładnie nie pamiętam. Że straszne momenty jakieś tam były z szafy, jakiś zombie, czy to nie wiem, czy to w tej części. Ej, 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 no ocipiałeś się już, kolego.
Dobra. Aha! No siekierka, dobra. Dobra. Ej, ptaszek. Zebrane ptaki. Dobrze, że mamy dwa. Może to są te początkowe dwa. Kto to wie? Ciul. Ciul. Teraz by się przyda apteczka. Jeden z fałszywy ruch i zgin. Jest tam coś? Jest! Dobrze, dobrze. Jest, ale się cieszę. Wow. To jest... Dół, <laughs> nigdy nie grają w golfa w taki sposób. W ogóle nigdy nie grałem w golfa, no ale tylko zacznijmy. Poproszę, jak, ale dobrze zaczynam. Chyba że ten rozdział jest taki krótki, dlatego tak szybko to wszystko jest. Co? A, to ten typ ich rozjebał. Myślę, że ja. Zapisywanie. Tu widać, że jakiś hardkorowy jest ten typ, skoro tak wszystkie rozpierdala wokół. Co? Co on robi? Kurde, że ja mam toporek. Nie tu innej broni? O, jest. Co to jest? What? Co? O, kurwa! No kurwa, daj mi. Co, taki byłeś mądry? Bić kogoś, kto był nieprzytomny? No, chyba. Nie wiem. O. No to było teraz już chore. Coraz to lepsze bronie znajduję. No, zaraz tutaj dać mi jakąś maszynówę, to dostaję rurki. Co tu się dzieje? Czy oni się biją między sobą? O, dawaj, dawaj, dawaj go. Dawaj go. No już jak mnie to wkurza. Dobrze. Jedzie naboi, to teraz możemy śmigać ich śmiało. Dawaj, dawaj. Tu był jeden, dobra. Tutaj nie przejdzie, to będzie tutaj gdzieś. O, o fuck, fuck, fuck! Co to? Kurde. Ja pierdolę. Co to mnie zabiło teraz? Nie żyjesz, no to już <laughs> przywykłem do tego. O, dobrze. Trzeba go szybko zabić, żeby... Jest bezbronny. Puść mnie! Gdzie ta broń? Gdzie ta broń? Co to jest za hardkorowy?
Kurwa, co jest grane? Ej, co za twarz? Nie no, nie, <laughs> Boże święty, co tu się dzieje teraz? Tu ci ta broń leżała tu gdzieś. Otwórz drzwi. Kurde, no gdzie ona jest? O nie, z dwóch stron. Kurwa, znowu zginę, ja nie mogę. A ja mam paralizację, nie mam. Może się ci dwaj wykończą i jakoś mi się to uda zrobić. Nie no, <laughs> leci do mnie. Nie, zostaw mnie! Nie no, co za żal to jest już. Boję się, że ktoś mi zajdzie od tyłu, więc zabije. Kurwa, biegnie za mną. Dobra, chodź, no chodź, ty jesteś ranny już, no chodź. Dobrze, leży, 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 dobrze. Ty chuju. Dobrze, to skaźmy trochę czas. Gdzie jestem z tą reklamą? Tabliczka. Jest, na hita zeszedł, dobrze. Uff. Rozbił łeb jak ma kask, Nie no, to nie będę go tablicą bił. Gdzie ta broń leżała? No kurde, co jest grane? Co to, co? Wiecie co? Tutaj pisze gdzieś. Tu leży! Toporek. A to potem, jak ta tych trzeba wykończyć z tym shotgunem. Nie, chyba mnie tu nie sięgnie, nie? Ale się boję, jasny chuj. Kurwa. Jezus! No wyjdź, cwelu. Kurwa, biegnie z drugiej strony. <laughs> Chuj. Nie! Dobrze. Kurde, jeszcze jeden wyjdzie i będzie zaś dead. Telefon, co? Policja, ratunku! Co to było? Nie, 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 bo to mnie zabije. Kurde, dobra, gdzie jest siekiera? Gdzie jest apteczka do cholery? O, tu jest ten. Siekierka. Ja nie chcę umierać. Nie w taki sposób. Warning. Teraz wyskoczy tam z shotgunem. Założę się o stówę, że wyskoczy z shotgunem. Życie. Jest, dobrze, jeszcze save. Uff.
Ej, co tu było do podniesienia? O, 4 już mamy. Dobrze jest. Łom. Dajcie tu łom. <laughs> Jak na zawołanie. Ależ... Co to tu biegło? Wow, ale się straszyłem. <laughs> Haha, i co? Głupio ci bycz. Dobra, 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 przepraszam. Czy... Jak mówiłem na brak broni, to teraz żałuję, że to powiedziałem. Gdzie ten pistolet? 9. W cholerę się ciężko. Nie wiedziałem, że to będzie aż tak trudne. Dobra, idziemy. Mam pełno życia, amunicji, w chuj, możemy atakować. Dobra, nie. Ptaszek, dawaj go. Jeszcze jeden, ale jaja będą, jak znajdę wszystkie. Dobra, na razie mam coś. No <laughs> dobra, nie myślałem, że to będzie aż tak proste. Ciul. No i nie było proste. To jest jakaś wojna gangów chyba, bo się wszyscy ze wszystkimi leją. Nie jest to, że miałem pistolet jednak, bo jakbym miał walczyć rurką, no to chyba bym się zesrał. <clears throat> Dobra. Dobra, <laughs> nie skomentuję tego, co tu teraz widziałem. Idziemy teraz w głąb, w głąb. Apteczka. Ciul. Jest. Apteczki są w momencie, kiedy mam dużo życia. No to jest ironia. A gdzie jest nasz kolega żółty facet? Mhm. Tam jest. No co ja mam zrobić? Da się tu wejść. Chyba nie pojedzie ten pociąg, nie? O, tam jest wyjście. Je, no i biegnij! I przejedzie teraz. Co?
Kto ci kazał to wyrywać? Ej, co jest? Trzymaj się! Jedziemy! Huhu! Jedziemy! Co to było? No co się dzieje? To jakiś Bóg czy ten demon być? Co tu się dzieje? Ten pociąg chyba za szybko jedzie, mi się tak przynajmniej zdaje. Wow! Boję się! O, biegnie towarzystwo. Złaź ze mnie! No i on mnie zleje. Haha! No właź na to, właź! Na czym ja jadę? O! Cóż, co się dzieje? I co, koniec? Jak on to mógł przeżyć? No bez jaj! O, przeszedliśmy. Przeszliśmy. No, udało się jakimś cudem.